Czekoladowy las. Jaka piękna kraina! Postaraj się pozbierać kawałki czekolady, której smak znajdziesz także w serku Bakuś. Używaj strzałek, aby obrócić armatę. Aby z niej strzelić, wciśnij klawisz spacji. Jeśli chcesz skończyć strzelać, wciśnij klawisz Enter. Labirynt. Na tym poziomie znajdziesz banany, z których robiony jest serek Bakuś. Postaraj się znaleźć wyjście z labiryntu.